Nawet bogowie nie wiedzą, co nas czeka w przyszłości.
Ty powrócisz, ale nie zaznasz spokoju.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek.
A ciemność przenika ziemię. Zło zatriumfuje. Dzielni towarzysze. Ach, sam dokonasz wyboru.
Beliar wybrał mnie, a ja przejąłem całą jego moc.
Król przegra wojnę z orkami.
Co tu się dzieje?
Mam naprawdę niedobre przeczucia. Cholera! Te ziemie będą należeć do orków po wsze czasy. Niedługo ostatnia mora schyli przede mną czoła, a ja, Kan, będę rządzić tymi ziemiami. To zwykłe robaki, które trzeba zdeptać. Orak Shaka! Orak Shaka! Shaka! Oni w niczym nie przypominają wojowników Nordmaru, którzy zawsze walczyli z nami honorowo.
Teraz to my tu rządzimy.
Hmm. Nic tu nie ma. Ruszajmy.
Naprawdę myślisz, że...
Cholera.
Co tu się dzieje?
Mój królu, nadal nie ma wieści o statku, a orkowie stoją u wewnętrznego kręgu.
Więc nie mamy wyboru.
Alarm!
Walcz w imię Innosa i pokonaj sługi Beliara.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Muszę się odlać.
A, wiem, stary, wiem.
To była bydlęca skóra. Mora czaka! Co to ma wszystko znaczyć?
Wyglądasz na silną, Mora.
Cholera.
Xardas nakazał, aby wszystkie mory zaprowadzono na wykopaliska, a wy mi wyglądacie na mory. Opór jest bezcelowy.
Dobry ork to martwy ork.
Chodźmy zapolować na orków.
Brać ich!